Kupuj polskie. Kabat to polski producent opon i dętek do maszyn i ciągników rolniczych z ponad trzydziestopięcioletnim doświadczeniem w branży gumowej. Doskonała jakość i wytrzymałość to ważne cechy wszystkich produktów firmy Kabat, niezawodnych i mocnych. Kupuj polskie. Mandam, nowoczesne i sprawdzone w trudnych warunkach polowych maszyny rolnicze, brony talerzowe, kultywatory, pługi, głębosze to specjalność firmy Mandam, polskiego producenta wysokiej klasy maszyn rolniczych. Teraz w nowej szacie kolorystycznej. Kupuj polskie. Osiągnij sukces dzięki szerokiemu asortymentowi nawozów zakładów chemicznych Siarkopol. Nowoczesne i sprawdzone na polskich polach nawozy wapniowe i wieloskładnikowe to mocny punkt Siarkopolu.